Bitoku to nasza najnowsza gra planszowa typu euro, którą swoją premierę będzie miała 8 września 2022 roku. Mówię o roku, bo nie wiem, kiedy dokładnie oglądacie ten film. Bitoku jest grą, tak jak wspomniałem, grą euro, której będziemy starali się walczyć o tytuł następcy Wielkiego Ducha w Kniei. Będziemy starali się wykonywać masę różnych zadań, żeby zdobywać punkty zwycięstwa i gracz, który na końcu będzie miał najwięcej punktów, to zostanie zastępcą Wielkiego Ducha. Duża, ogromna gra, zaraz zobaczycie, jak to otworzę. Masa komponentów, masa regrywalności. Zapraszam do innego naszego filmu, w którym nagrywałem ja, gdzie mówiłem Wam, dlaczego Bitoku jest grą, która powinna Wam się spodobać, a przede wszystkim do jakiego typu gracza jest ona skierowana. Teraz sobie otworzymy pudełko, zobaczymy, co jest w środku. Mam nadzieję, że mi stołu starczy, bo zaraz zobaczycie, że jest tam gigantyczna ilość komponentów. Tak jak wspomniałem, Bitoku duża, duża gra euro. Dla wszystkich fanów Barrage'a, dla wszystkich fanów Bonfire będzie to idealna pozycja. Co, otwieramy? Otwieramy. I co się... A może to tak położę. I co się naszym oczom tutaj ukazuje? Przede wszystkim instrukcja i proszę spodziewać się tutaj naprawdę instrukcji, która ma aż 31 stron. Dużo przykładów, dużo wyjaśnień, ilustracje, duże przykłady, setup, wariant solo opisany. Dużo, dużo naprawdę reguł. Bitoku ma wiele sposobów na zdobywanie punktów, stąd też wynika ta grubość tej instrukcji, ale reguły są dość intuicyjne i dość proste. Tylko że mnogość opcji, jakie mamy podczas gry, wpływa na to, że ta gra staje się ciężka. Mamy instrukcję. Ja sobie położę ją gdzieś tutaj. Może całe to pudełko przestawię? No, przestawię do rogu, proszę się na mnie nie gniewać. Mamy piękne kostki, ładne, przezroczyste. To są kości graczy. Tych kości będziemy sobie, proszę Państwa, podczas rozgrywki używać. To nie jest tak, że tymi kostkami będziemy rzucać. To jest tak, że te kości i dokładnie ich wartości będą nam pozwalały wykonywać akcje podczas gry. W Bitoku jest taki sprytny mechanizm, że możemy jedną kostką wykonać więcej akcji, ale wtedy że jej wartość się obniża. A wartość jest nam potrzebna, żeby wykonywać oczywiście akcje. 3 kości na gracza. Gra jest od 1 do 4 graczy, jeżeli dobrze pamiętam. Mam nadzieję, że tak. Zobaczę sobie, czy się nie pomyliłem. Dobrze pamiętałem, 1, 4 graczy. Mamy te dwa takie piękne, ładne znaczniki.
O, ale się tutaj coś posypało. Tego worka. Oj, przepraszam Państwa. Znaczniki, które będą nam odmierzać czas gry oraz fazę w grze. Okej, to znaczy <laughs> za każdym razem mnie to bawi, jak to widzę. Proszę Państwa, dużo w środku będziemy mieli drewna, jeżeli chodzi o Bitoku. W końcu to gra związana z lasem. Taki funny joke. I ja tak pokrótce, proszę Państwa. W grze będziemy mieli, już nie będę otwierał, żetoniki surowców. Mamy sakę, mamy drewno, mamy jadeit i jeszcze jeden tu jest, tutaj znalazłem. Mamy kamień. Te surowce będą nam potrzebne, żeby opłacać niektóre akcje, budować budynki, z których gracze będą korzystać. A, dobrze, wyciągnę, pokażę wam, bo są bardzo ładne. Tak wyglądają. O, fajne takie imitujące butelkę z sake z taką miseczką od razu do napicia się tego sake. Surowce, jak w każdej dobrej grze euro, muszą być. Co mamy poza tym? Poza tym mamy takich pielgrzymów dwustronnych w kolorze każdego gracza. Oni z jednej strony mają zamknięte oczko, to znaczy, że będą spali, a z drugiej strony mają otwarte oczko, co znaczy, że są obudzeni. I my tylko tych obudzonych pielgrzymów będziemy w czasie gry mogli sobie używać, wysyłać ich w różne miejsce, żeby nam przynosiły punkty, walczyły o przewagi i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj dla jednego gracza, dla drugiego gracza. Ja, proszę Państwa, jak ja to tak będę kładł, to Państwo wiedzą, ja stołu mi braknie. Dla brązowego gracza i jeszcze gdzieś tutaj jest fioletowy gracz. Też bardzo chapeau bas, że kolorem podstawowym jest kolor, znaczy kolorem możliwym do wyboru podczas rozgrywki jest kolor fioletowy. Proszę bardzo, masa pielgrzymów, którzy podczas rozgrywki nam się będą przydawać. Poza tym gracze mają tutaj do dyspozycji swoje znaczniki budynków w swoich kolorach. Cała zabawa polega na tym, że jak będziemy budować budynek, to będziemy go oznaczać, że on należy do nas, ponieważ jak gracz skorzysta z takiego naszego budynku, to nam też coś z tego się należy i będziemy dostawać z tego profit. Budynków, proszę zobaczyć, jest masa dla każdego gracza. Oprócz tego jeszcze gracze posiadają tak zwane kodamy. Kodamy będą Na początku każdej rozgrywki są układane w takich specjalnych torach i będziemy się za pomocą tych kodam ścigać o to, kto jest najwyżej na tych torach, żeby zdobywać punkty. Taki bardzo fajny, przyjemny wyścig. Znaczniki kodam służą nam właśnie do tego. I tu mamy naszą inkarnację, że tak powiem, tych duchów, którymi będziemy grali. Wiewiórka, to jest taki pies Shiba Inu, kurczę fioletowego, nie pamiętam, co to był za duch. Anyway, każdy z graczy dostaje po dwa takie. Jeden służy do wskazywania kolejności gry, a drugi służy do tego, że będziemy sobie też podążać po takiej ścieżce duchowej i też będziemy sobie zdobywać punkty. Jest tutaj, jak widzicie, troszeczkę drewna. Przejdziemy może do kart. W środku też są woreczki, jeżeli Państwo by potrzebowali ładnie sobie poukładać. Do kart może przejdziemy zaraz. Przejdźmy jeszcze do tego, bo to jest też bardzo przydatne i to wiem, że przynajmniej ja to lubię w grach, więc mam nadzieję, że Wam też to przyda się. To są takie podsumowania tury dla każdego z graczy. To są takie arkusze, gdzie też znajdziemy wyjaśnienie żetonów, ikon, jak przygotować rozgrywkę dla każdego z graczy, żeby każdy miał pod ręką, mógł gdzieś sobie to po prostu położyć i jak w ramach potrzeby z tego skorzystać. Przejdziemy do kart. No dobrze, przejdźmy do kart. Proszę Państwa, proszę za mnie trzymać kciuki, żebym to otworzył szybko, a nie wolno. O, nawet poszło. Mamy karty. Karty mamy w dwóch rozmiarach. Taki mini euro oraz mamy, zaraz Państwu pokażę, takie standardowe karty. I teraz mini euro karty są dwa rodzaje kart. To są karty do wariantu solo, a to, proszę Państwa, to są karty takich naszych celów, które będziemy starali się podczas gry zrealizować. Mamy tak, że mamy wymaganą liczbę rzeczy, które potrzebujemy. Tutaj na przykład potrzebujemy jeden z 4 surowców, potrzebujemy jeden żeton kryształu i jeden żeton ważki kompletny. I wtedy zdobędziemy 4 punkty na koniec gry. I to na przykład potrzebujemy jednego dowolnego surowca, górną część ważki oraz potrzebujemy naszego pielgrzyma na bramie Tori, jeżeli dobrze pamiętam, tak chyba się ona nazywała. I cała zabawa polega na tym, że o, tu Państwu to wspaniale pokażę, albo tutaj mogę, że ten sam surowiec, który będzie wykorzystany tutaj, na tej karcie, nie może być wykorzystany na tej. To są duże punkty, które podczas gry będziemy sobie zbierać. One działają naprawdę w różny sposób.
Jak to w grze, wiele możliwości punktacji. Teraz przejdźmy według mnie do tego, co jest sercem gry Bitoku, czyli do kart naszych yokai. Yokai? Yokai, wydaje mi się, że yokai. Czyli kart, które my będziemy podczas gry sobie zagrywać, żeby nasze akcje były silniejsze. Jest tutaj taki dość ciekawy mechanizm, ponieważ zaczynamy z pięcioma kartami zaczynamy, dobieramy sobie 4 karty, jedną z tych kart musimy odłożyć z powrotem do talii, a pozostałe 3 to są te 3 karty, których sobie użyjemy podczas rozgrywki. Każda karta ma specjalne umiejętności, czyli jak zagramy sobie na przykład takiego Kitsune, to możemy sobie w tym przypadku wziąć albo jeden surowiec jadeitu, albo jedno sake. Tutaj możemy rozpocząć naszą wędrówkę ducha, czyli będziemy przesuwać sobie ten nasz znacznik po torze. Nezumi pozwala nam budować budynki, czy też kupować kryształy, do tego dojdziemy. Shin Okami pozwala nam zbierać ważki i tak dalej, i tak dalej. Tej karty jest oczywiście odpowiednia ilość dla każdego gracza w setupie, a podczas rozgrywki będziemy sobie też tych kart więcej zdobywali. Serce dla mnie gry. To nie jest składka żetonów, proszę Państwa, tylko to jest plansza do gry w Bitoku, która jest aktualnie złożona. I zaraz zobaczycie, czemu ona jest taka gruba i czemu ona ma aż tyle warstw. Bowiem jak się rozkłada planszę do Bitoku, to tak jak już widzicie, ona jest po pierwsze dość duża, a po drugie widzicie, że ona ma tutaj takie wgłębienia, ona ma tutaj takie żłobienia, w których będziemy umieszczać elementy planszy, dzięki czemu tory Kodam, o których wspomniałem, będą znajdować się w innych miejscach. W zależności od tego, jaka jest liczba graczy, też będą się trochę te plansze zmieniały. Bardzo fajny bajer, że tak powiem, i to się bardzo też dobrze sprawdza podczas rozgrywki. Plansza jest dwustronna, jest właśnie taka, że możecie sobie wkładać te żetony, albo o! To jest taka predefiniowana, że nie musicie się tym przejmować i możecie sobie grać dokładnie na takiej planszy. I co my tutaj tak mamy pokrótce? Pokrótce tutaj mamy miejsca, w których będziemy budować budynki. Tu mamy, to są właśnie te miejsca na te kodamy, na te tory, na których będziemy walczyć o przewagi. Tutaj będą leżały karty wędrówki oraz karty yokai, które będziemy mogli sobie zdobywać. Miejsce na umieszczanie kości, budynki, wiele, dużo ciekawych rzeczy, w których będziemy korzystać podczas rozgrywki, ponieważ Bitoku jest taką sałatką punktową, jak to się mówi, czyli Jest dużo naprawdę różnych możliwości zdobywania punktów. Dobrze, to teraz przejdźmy do składki z żetonami. Nie jednej. Jezu, jakie to jest ciężkie. Jakieś tutaj... No co, ja nie będę tego wypstrykiwał, proszę Państwa. Nie, proszę zobaczyć, ile tego jest. To jest pierwsza. Ile ich tu jest w ogóle? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 składek z żetonami. To jest naprawdę... Trochę będziecie to wypstrykiwać. Jeżeli ktoś lubi, to znajdzie w tym dużo radości. Wiem, że na przykład dzieci bardzo lubią też takie wypstrykiwania, więc no, polecam. I co my tutaj mamy? Tu mamy te wspomniane żetony kryształów, które niektórzy z yokai będą nam pozwalać zdobywać. I one się będą dzielić na parę kategorii. Takie fioletowe, które będą nam generować jakiś bonus na początku każdej tury. Mamy żółte, które dają takie pasywne bonusy oraz fioletowe, które dają nam też jakby dodatkowe akcje. Dużo tego różnego. Mamy takie żetony do zaznaczania akcji, które zostały wykonane. Mamy kamienie, które też zdobywają nam punkty w zależności od tego, jaki kamień sobie wybierzemy. Tu na przykład dostajemy kamień za odpowiednie karty yokai, tutaj za odpowiednie budynki. I je będziemy sobie umieszczać na swojej planszy, to zaraz zobaczycie. I w zależności ile pielgrzymów dookoła takiego kamienia będziemy mieli, tym więcej punktów będziemy zdobywać w skrócie. Mamy też tutaj ważki. Ważki jak zbieramy, to otrzymujemy rzeczy. Jeżeli ważka zostanie kompletowana, to jest była jedna, ja sobie położę tutaj. Tutaj właśnie mamy te dolne części ważki. Jak w momencie, jak je skompletujemy, to dostajemy górną rzecz ważki. Te dolne zawsze otrzymujemy, jak bierzemy. Tutaj mamy te bramy tori, które będziemy sobie w losowy sposób układać na planszy, a jak nasz pielgrzym do niej dojdzie, to będzie mógł z niej skorzystać. Budynki, które dają nam jakiś bonus oraz bonus, jeżeli ktoś z nich skorzysta. Dodatkowe ważki, to są te tory właśnie Kodam, o których wspomniałem, na których będziemy sobie walczyć o przewagi. Jeżeli by nam zabrakło znaczników, to są takie mnożniki. Chociaż nie zdarzyło mi się jak na razie do tej pory, żeby znaczniki nam się kończyły. Więcej budynków, więcej tych mnożników oraz takie żetony. Ja się śmieję, że to wygląda trochę jak taka herbatka, a to jest talizman. Chociaż w sumie były takie rzeczywiście w Japonii, takie kiedyś wierzyli w takie talizmany. W sensie kiedyś takie talizmany były robione. I są takie znaczniki, które będą nam pozwalały podczas umieszczania kości zwiększyć jej siłę o daną ilość oczek. W tym przypadku jest to jeden, tak, ale są.
Są też talizmany, które po prostu zwiększają o więcej, tak jak 2 czy też 3. No. To sobie wypstrykam, bo to jest plansza gracza, proszę Państwa. O. To jest plansza gracza. Tutaj będziemy kłaść właśnie karty yokai w ten sposób. Oraz będziemy tutaj też mieli swoje kostki. O. I to jest tak, że kostka jest zablokowana do momentu, aż zagramy kartę yokai. Wtedy ona się przesuwa, a my taką kostkę potem będziemy mogli użyć, żeby wykonać akcję z planszy, głównej planszy. Tutaj będziemy właśnie układać te kamienie, tu są miejsca na pielgrzymów, tutaj też pielgrzymów będziemy stąd zabierać. Wszędzie są takie w ogóle okręgi, to są miejsca na pielgrzymów, które będziemy właśnie sobie zabierać, by odblokować te miejsca i móc tutaj właśnie ułożyć wspomniane kryształy. Tutaj będzie się zaczyna nasza ścieżka. No i tak, no i zobaczmy, co jest dalej. Tutaj tak się zacząłem zastanawiać. O, właśnie. A propos ścieżki, bo tutaj nie pokazałem. To są karty ścieżki, które będziemy sobie właśnie, o tak tutaj dokładać. I ten nasz pion będzie sobie po takiej ścieżce chodził i za każdym jak się przesunie, to będzie odpalał jakieś bonusy, które znajdują się poniżej. Karty są oczywiście różne, dające różne bonusy od punktów, poprzez zdobywanie jakichś talizmanów. Co my tutaj mamy jeszcze? One się zaczynają tutaj przez dobieranie kamieni, czy też wkładanie sobie właśnie pielgrzymów, dobieranie kart, zdobywanie punktów, zdobywanie więcej kart celi, wyścig na tych torach, czy też zabieranie komuś punktów z torów kodam. Dużo ciekawego, tu dużo ciekawych wyborów. Tutaj mamy takie flagi, o, chodź tu, które się umieszcza w ten sposób, żeby wiedzieć, jakim kolorem dany gracz gra. Mamy kolejną planszkę gracza. To są żetony, które właśnie będziemy umieszczać na planszy w tych żłobieniach. Jest jeszcze więcej. Kolejny gracz, kolejne żetony, flaga z kolorem. Tu tak samo. O, i tutaj mamy. No dobrze, wypstrykało się. Jak się wypstrykało, to proszę Państwa, będzie wypstrykane. To jest jeden z głównych żetonów, który właśnie będziemy kłaść na górze planszy. No jest dwustronny w ten sposób, żeby troszeczkę tą rozgrywkę sobie zmienić. Tu mamy dodatkowe żetony, proszę zobaczyć, też które będziemy właśnie układać. Więc tak jak widzicie, no ja nie kłamałem, naprawdę jest tego dużo. Naprawdę dla fanów wypstrykiwania żetonów to będzie nie lada gratka. Bitoku, tak jak widzicie, ogrom po prostu Kart, komponentów, kości, drewna, żetonów. Idealna gra dla tych wszystkich, co lubią ciężkie euro, które dają takie wyzwanie i satysfakcję z tego, jak zdobędziemy i znajdziemy dużo różnych fajnych silniczków, które zdobywają nam punkty. Więc jeżeli jesteś fanem Bonfire, jeżeli jesteś fanem Barrage'a, czy po prostu lubisz gry euro, albo też klimat japoński, to ja serdecznie zapraszam do tego, żebyście się z Bitoku zapoznali. No i mam nadzieję, że zajmie Wam to krócej niż mi wypstrykiwanie tych wszystkich żetonów, żebyście mogli się jak najszybciej cieszyć rozgrywką. Ja dziękuję za spędzony czas ze mną. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć kolejnym razem i proszę zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli film Wam się podobał i chcielibyście więcej takich unboxingów na naszym kanale widzieć. Cóż więcej mogę powiedzieć? Trzymajcie się i widzimy się kolejnym razem. Strzała!